Siemaneczko widzowie, z tej strony kanał Mluny T V i w dzisiejszym dniu... Jeszcze raz.
Let's go, Stasiek!
Siemaneczko widzowie, z tej strony kanał Mluny T V i w dzisiejszym dniu przeżyjemy dzień za ogromne pięć złotych. Tak, dobrze słyszałeś, za pięć złotych. Oczywiście w dzisiejszym odcinku jest także ze mną Grzesiu.
Tak jest, jestem również w tym odcinku z, ze Stasiem. Słuchajcie, w tym odcinku spróbujemy przeżyć cały dzień za pięć złotych. Nic nie jedliśmy, ani nic nie piliśmy. E, będziemy za chwilę iść do sklepu i kupować sobie jakieś produkty, tak żeby po prostu przetrwać ten oto dzień. Oczywiście zasady są takie, że mamy pięć złotych, możemy żebrać pieniądze od ludzi. Jeżeli coś znajdziemy, to coś znajdziemy, to mamy od, od razu, wiadomo, więcej pieniędzy. E, tak samo możemy podchodzić do ludzi i po prostu żebrać. Nie wiem, czy będziemy to robić, zobaczymy, jak to będzie przebiegało podczas odcinka. A teraz po prostu idziemy do sklepu, kupimy sobie jakieś produkty do zjedzenia i do picia.
Dobra, let's go!
Ogólnie to nie poruszamy się samochodem, bo jednak paliwo troszeczkę kosztuje, więc w dzisiejszym odcinku chodzimy sobie po prostu z buta. Teraz szukamy Biedronki, do której chcemy pójść i coś zakupić. Jak tam, Stasiu, nie bolą jeszcze nogi?
No już mnie bolą, kuźwa, nie ma tu nigdzie tej Biedronki zasranej. Grzesiu, gdzieś? Mówiłem, podjedźmy samochodem.
No Stasiek, nie możemy pojechać samochodem, bo ten dzień jest za pięć złotych, a paliwo też, też kosztuje.
No ale paliwo zalałeś wcześniej.
Ale to się tak, tak nie możemy zrobić, musimy być uczciwi wo- wobec widzów, nie?
No to...
Niestety, przykro mi.
Ja pierdzielę, to mnie nogi będą boleć.
Coś za coś.
Co?
Tutaj mamy Żabkę, co nie? Ale w Żabce będzie ogólnie na pewno bardzo drogo, więc...
No tam za drogą, my szukamy Biedronki, Grzesiu.
No tak, to idźmy do tej Biedronki.
Równie dobrze moglibyśmy oszukać i pójść na kebaba.
No dokładnie, też byśmy na kebaba mogli pójść.
Ale my nie oszukujemy.
Ale my nie oszukujemy, no dokładnie.
My robimy prawdziwy odcinek.
Tak jest. Stasiek, co ty robisz? Gołębiarz gonisz? Stasiek, ty gołąbka szukasz?
Kurwa, uciekaj, łap go!
A Stasiek, ale co ty gołąbka chcesz zjeść? Jak to? E! Mieliśmy coś kupić, a nie kurde gonić jakieś gołąbki. Stasiek, ogarnij się! Nie ganiaj gołąbków!
Kurwa, pożywienie!
Nie gadaj, nie ganiaj gołąbków!
Pożywienie! Kurwa, zostaw tą kamerę, po, pomóż mi złapać gołębia.
Ale Stasiek!
No dawaj, to pożywienie jest, ja jestem...
Ale ja wolę bułkę zjeść.
Głupi jesteś. Ty, kurwa, a ty co ty robisz? W śmieciach grzebiesz? Grzesiek!
Jakaś kapusta jest.
Grzesiek!
Kapusta jest jakaś. Co?
Do mnie gadałeś, że gołębi mam nie łapać, a sam w śmieciach grzebiesz? Co ty...
Mase maseczkę znalazłem. Stasiek, sprzedam ją zaraz za dwa złote i będę mieć, będę mieć siedem złotych.
Ale ona jest brudna, obsmarkana jakaś.
Jaka brudna, czysta, czysta maska.
Przecież to jakieś... Przecież to jakieś stringi są. Weź to zostaw, fu! Ja już ci ręki nie podam. Fu!
Stasiek, ale to jest czysta maska.
Fu! No Grzesiu, chciałem wam się podzielić, widzowie, z taką informacją, że jesteśmy w końcu pod Biedronką i idę wydać moje pięć złotych zarobione ciężko, patrz. Całe pięć złotych, zaraz wszystko przewalę na jedzenie.
No, co tam? No dobra, to idziemy do tej Biedronki. Jak widzicie, jesteśmy pod Biedronką. Szliśmy chyba półtorej kilometra piechotą, e, jakieś piętnaście minut, dwadzieścia minut szliśmy. No co, bierzemy koszyki i lecimy, nie? Bierz, bierz Stasiu kosz, koszyk. <laughs> Zakupy z koszykami za pięć złotych, nie mogę. W moim koszyku na razie pusto, u Stasia zresztą też. Stasiek, powiedz mi, co ty będziesz kupywać?
Najpierw za pączka.
Pączusia będziesz kupywał?
A jak?
A ile pączuś kosztuje? Jaki jest twój budżet? pięć złotych. I ile pączek kosztuje?
Złotówkę.
Złotóweczkę? Czyli już będziemy cztery złote do wydania. Ja na razie myślę sobie, co kupić. Na razie się, na razie się zastanawiam.
Grzesiu, ty zwariowałeś? Grzesiu, tu masz wodę.
Co? Ale ja chcę kolę.
Ale nie stać cię, masz pięć złotych tylko. Ona kosztuje więcej niż pięć.
Ile ona kosztuje?
No na pewno więcej niż pięć złotych, odkładaj to. Odkładaj. Wybieraj wodę.
sześćdziesiąt dziewięć groszy woda.
Za droga, za droga.
Nie, no może być.
Nie no, za droga. Widzisz, to jest mała buteleczka. To jest mała buteleczka, za droga, za drogo.
Ale ona jest... To nic, to nic. Ja uważam, że dobra cena.
Słaby wybór.
Może być.
Grzesiu, czego ty tu szukasz?
A tak sobie pomyślałem, że woda jest y, średnia, jest dzisiaj ciepło, więc będzie mi się chciało dużo pić.
No.
Kupię sobie jeszcze taki soczek za, zł- za złotóweczkę, co ty na to powiesz?
To, to ty odkładasz wo wodę większą, która mniej ta kosztuje na jakiś soczek?
Nie, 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 ja wezmę sobie to i to, po prostu wezmę sobie to i to, czaisz?
A jedzenie?
Jedzenie... Y...
Ty nie przeżyjesz.
A, to twój koszyk.
No to mój koszyk, nie dokładaj mi tutaj.
U Staśka w koszyku oaza i pączek. U mnie do tej pory y... Polaris, Mała i Riviva. Stasiek teraz szuka sobie jakiegoś loda do złotówki chyba, tak? Ile, ile ten lód kosztuje?
Złotówkę, złotówkę.
Złotóweczkę tylko?
Dwa biorę.
E, to elegancko.
Bo mi się lizać chce.
Dobra, ja nic do jedzenia nie wziąłem, ale wezmę sobie loda ekipy.
Ty będziesz wspierał minimajka?
<laughs> Niech ma. Niech ma do, na paliwo do tego Mustanga swojego.
Ja pierni.
Stasiek bierze, słuchajcie, jeszcze jednego pączka, bo stwierdził, że jeden będzie za mało.
Jeden za mało. Akurat złotówka mi została.
Akurat złotówka została na ostatniego pączka.
Dawaj.
Dobra, ja biorę takie trzy produkty. Stasiek tam ze swoim koszykiem bardzo, bardzo zapełnionym też idzie do kasy. No, idziemy do kasy, moi drodzy, trochę wiocha, ale ciul, ciul w to. Raz się żyje.
A teraz mam zielony.
Stasiek, a może kupisz mi takie puzzle? Kupisz mi takie puzzle?
Nie, bo to wykracza poza budżet, Grzesiu.
No kup, Stasiu. Kup mi.
Nie, to wykracza po... Jakiś smerf. Ty jak Szymon Kom wygląda.
<laughs> Kup mi, proszę.
Nie.
No już przy, ta przy taśmie tutaj, jak widzicie, jest pięć złotych Stasia.
Jest.
O, elegancko.
Widzowie, w dzisiejszych czasach każdy mówi, że jest ciężko przeżyć za jakieś te pieniądze, za tą wypłatę. A ja cały dzień za cztery siedemdziesiąt pięć przeżyję. Pokaż mój koszyk.
Proszę bardzo, Staśka koszyk, podsumowanie, dwa lody, e, dwa pączki w dwu...
I woda. Ty, pączka mi zgniotło.
i woda.
A i tak go zjem.
Patrz, dwa pączki w osobnych woreczkach.
No osobny, bo każdy woreczek, każdy woreczek kosztuje, ale nie musiałem do niego dopłacić.
W osobnych woreczkach. Tak jest.
Pokaż swoje zakupy.
Tak jest. Proszę teraz mnie nagrać, Stasiu. Masz.
No. Grzesiu, a ty ile wydałeś?
Ty, jeden z drugim. Mówicie zazwyczaj zawsze w Polsce, że jest bieda, że nie ma co jeść i tak dalej, że wszystko jest drogie. A ja jestem zadowolony.
Dobra, pokaż, pokaż paragon.
Ja jestem zadowolony, że za cztery dwadzieścia siedem jestem...
Ale ty to masz więcej niż ja teraz.
Tak. Tak, za cztery dwadzieścia siedem będę bardziej, jestem bardzo zadowolony, patrz.
Pokaż, co kupiłeś. Ale ty nic do jedzenia nie kupiłeś.
Jak nie mam do jedzenia? Mam loda przecież, Stasiu.
I chcesz na tym lodzie przeżyć cały dzień?
Tak, dokładnie. Mam jeszcze, mam jeszcze, czekaj, yy, ile? siedemdziesiąt trzy grosze mam jeszcze w kieszeni. Mam jeszcze siedemdziesiąt trzy grosze, których nie zawaham się użyć. A być może zaraz coś znajdziemy.
Dobra, lecimy, może pożebramy coś teraz.
Dokładnie. Moi drodzy, my teraz sobie postanowiliśmy, że troszeczkę sobie teraz posiedzimy i odpoczniemy. Tutaj jest Stasio. Wcinam,
Widzowie, wcinam loda, ale mnie trochę nogi bolą. Nie wiem, jak ja jeszcze przeżyję bez tego.
wcinamy sobie lody, ja już kończę w sumie jeszcze lody ekipy. I szczerze, nic dzisiaj nie jadłem, a czuję się w miarę najedzony, więc jest okej. Jakieś tam kalorie też posiada ten lód, więc jest spoko.
Ja jestem głodny, ale może się najem tym lodem.
No masz jeszcze pączki w zanadrzu, nie?
A, jeszcze pączki mam. Będzie dobrze.
Jak widzicie, już podjedliśmy, Staśkowi został jeszcze jeden lód. Ja swoje picie już wypiłem. E, idziemy teraz do kosza, coś tam wyrzucimy te śmieci wszystkie. Tutaj w ogóle jakaś, e, jakieś orzeszki są, nie, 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 nie wiem kogo to jest, ale bardzo nieładnie. Oczywiście wyrzucimy to, żeby nie zanieczyszczać środowiska. E, po prostu no, trzeba być dobrym człowiekiem i...
Tak, trzeba dawać dobry przykład, widzowie. Zawsze wyrzucajcie po sobie śmieci.
Dokładnie, dokładnie. Dokładnie, więc tutaj też ja za kogoś wyrzucam, ale tak na przyszłość, jeżeli to były twoje orzeszki, no to, no to po prostu bardzo, bardzo nieładnie.
Bardzo nieładnie. Bardzo nieładnie.
Chcieliśmy ogólnie w tym odcinku również wyżebrać sobie jakieś pieniążki na to, żeby gdzieś, gdzieś się ogólnie się przespać, ale tymczasem przechadzając się po mieście, napotkaliśmy się na namiot.
Grzesiu, to jest tyle miejsca, że jestem pod wrażeniem wręcz.
Jesteś pod wrażeniem?
Tu byśmy się we czterech wyspali. No trochę brudno, ale...
Mówisz? To się podkurza, odkurzacz jakiś zajdziemy.
Odkurzacz, że pożyczymy od jakiejś babki.
Ej, dobra, czyli nocować już gdzie mamy, Stasiek?
Tak, ale zasujmy, żeby ktoś tam nie przyszedł i nie zajął tego.
Dokładnie, zasuwaj, żeby miejsce było zajęte. Eee, I słuchaj, idziemy teraz jakieś pieniądze szukać. Okej, moi drodzy, jesteśmy teraz w galerii w celu znalezienia jakichś pieniędzy koło jakichś automatów i tak dalej, więc za chwilę zobaczymy, czy coś znajdziemy.
Na pewno coś znajdziemy. Ja potrafię pieniądze wyczuwać na kilometry, Grzesiu, i mówię ci, że one tu są.
Zaraz zobaczymy. Stasiek, ale o, o co ci chodzi? O co ci chodzi, Stasiek?
Oj, głodny Grzesiu, trochę w brzuszku mi zaburczało.
Zaburczało ci? Ale wiesz, że to kosztuje więcej niż pięć złotych.
Zjadłem tak.
To kosztuje dwadzieścia złotych.
No wiem. Trzeba coś, wy... Trzeba coś wyżebrać, znaleźć coś, Grzesiu, bo ja głodny jest.
No Stasiek, to idź do kogoś, podchodź do kogoś i dawaj.
Ja głodny jest. Grzesiu, słuchaj, wyczułem pieniądz, tu jest, patrz.
Co wyczułeś?
Patrz, tu jest ciuchcia.
Ale tu jest ciuchcia, o co ci chodzi?
I tu na pewno... Ale ona jest na pieniądze.
O co, o co ci chodzi, Stasiek? A, że tu może jakieś pieniądze będą, tak? Co, czujesz coś, Stasiek? Czy, czujesz, czujesz coś? O co ci chodzi, Stasiek? O co ci chodzi?
Patrz.
Co? O, dwa dwadzieścia.
<laughs> Widzisz?
Wywąchał. Wywąchał, kurwa.
Może więcej jest.
Ja pierdzielę, nie?
O.
Ja pierdzielę.
Już nic nie czuć.
O.
Nie czuć już nic.
Już nie, już, już nie ma nic, tak?
Ale dwa dwadzieścia było.
Wszystko?
dwa dwadzieścia było.
Ty, to twój budżet jaki jest teraz? Dwa ile?
I ile?
Około dwa sześćdziesiąt, tak? Czy...
dwa czterdzieści pięć.
dwa czterdzieści pięć, a ja mam siedemdziesiąt siedem groszy. Kurde.
Stać mnie na kolejne dwa pączki gdzieś.
Moi drodzy, jesteśmy teraz przed automatem. <laughs> Tu jest Stasiek. I teraz słuchajcie, patrzymy, czy tutaj jakieś pieniążki leżą pod automatem. E, ogólnie to jest śmiesznie, bo wszyscy się na nas patrzą i jest ogólnie <laughs> trochę cringe, że tak powiem. Ale nawet, nawet Stasiek się zestresował. Ale ciul, lecimy zaraz pod automat zobaczyć, czy coś tam jest.
Stasiek, ja myślę, że tutaj w tym y, foto coś tam mogą być jakieś pieniądze, może ktoś tutaj coś zgubił.
No. Na pewno są. O! Tu na pewno są jakieś gotówka gdzieś.
W ogóle ile to kosztuje takie granie? Co?
Nie wiem, dużo.
Jest tam coś w ogóle? Ktoś tam kiedyś zaglądał? Ktoś tam sprzątał kiedyś?
Ty, patrz.
Co? Po, pokaż.
Patrz, dwa złote.
Dwa złote, ja cię kręcę. Jest to coś jeszcze? <laughs> Ale jaja. Ale ludzie te pieniądze gubią.
Ty, tam dwójka jest jeszcze.
Gdzie? Tam głęboko?
Tak.
Tam coś jest w ogóle?
Patrz.
Kolejna?
Tak, I to w ogóle odłączyć to można.
Cztery złote. O, odłóż to.
Nie.
<laughs> Lepiej nie. O to zgaśnie. Znaczy, zobaczymy, za ile można ten.
Ale za ile zdjęcie sobie można zrobić?
Zobacz, za ile zdjęcia można zrobić.
Ile?
piętnaście złotych? I trzydzieści złotych w kolorowym, a czarno-białym piętnaście.
A my nie mamy tyle.
Uciekamy stąd.
Uciekamy.
Ale mamy cztery złote. Stasiek, jedziemy.
Grzesiu, nie pamiętasz, że ja się windą boję jeździć? Kurwa ma! To szybko jedzie! Ja się boję tych wind zawsze. Ale to mama wchodzi, ja pierdolę.
Stasiek, Stasiek, Stasiek.
Grzesiek. Grzesiek, to jest straszne. Ty, kurwa, oni stoją, oni... O, stój, o.
Stoi, wychodzimy, wow.